Witajcie na kanale Kulinarne Przygody. Dzisiaj będzie przepis na jogurtowe ciasto z owocami na oleju. Ciasto jest błyskawiczne, wilgotne i puszyste, także przygotujcie. Jak zawsze na początku wszystkich nowych widzów zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Przedstawiam listę potrzebnych składników. Tą samą listę znajdziecie również w opisie pod filmem. Pod filmem dodaję Wam link do bloga, gdzie znajdziecie wszystkie moje przepisy. Pamiętajcie, aby wszystkie składniki na ciasto były w temperaturze pokojowej. Na początek przesiewamy suche składniki, u mnie 3 szklanki mąki pszennej oraz 2 łyżeczki proszku do pieczenia. Przesiewam i na chwilę odstawię to na bok. Jajka, pamiętajcie, żeby były w temperaturze pokojowej, będziemy ucierać z cukrem mikserem. Mam 3/4 szklanki cukru i teraz ubijamy na białą, puszystą masę na pewno przez kilka dobrych minut. Do przepisu użyłam oleju rzepakowego, jest on doskonałym zamiennikiem masła w wypiekach. Olej rzepakowy ma neutralny, przyjemny smak i aromat, który nie zmieni smaku naszego ciasta. Zastosowanie oleju rzepakowego zamiast masła w wypiekach sprawi, że nasze ciasto będzie tańsze, zdrowsze, wegetariańskie i zachowa swój tradycyjny smak. Po kilku minutach masa jest już biała i puszysta, możemy dodawać kolejne składniki. Dodajemy pół szklanki oleju rzepakowego. U mnie są szklanki o pojemności 250 ml. Następnie dodajemy szklankę jogurtu naturalnego gęstego. Zamiast jogurtu można również użyć kefiru lub maślanki. I teraz krótko to miksujemy już teraz na wolnych obrotach. Pamiętajcie, że ciasta jogurtowego nie możemy długo miksować, żeby za bardzo się nie napowietrzyło i nie powstał nam później zakalec. Następnie będziemy wsypywać suche składniki partiami i również miksujemy to na wolnych obrotach i bardzo krótko. Pamiętajcie, że to nie musi być jednolite ciasto, tak tylko żeby nie było widać mąki i żeby te składniki się połączyły. Ciasto mam już zmiksowane, możemy już nagrzewać sobie piekarnik do temperatury 175 stopni. Ciasto przekładam do blaszki wyłożonej papierem do pieczenia. Blaszka jest o wymiarach 26 na 26 cm. Możecie wziąć troszeczkę mniejszą lub troszeczkę większą. Ciasto wychodzi dość gęste i takie też powinno być. Następnie za pomocą szpatułki rozprowadzam równomiernie po całej blaszce. Przygotowałam 350 g świeżych owoców i teraz będę lekko dociskała je do ciasta. Ja mam akurat borówki i maliny, ale możecie dać inne owoce sezonowe, mogą być też owoce z puszki.
Ciasto będziemy wkładać do nagrzanego piekarnika. Pieczemy na funkcji góra-dół bez termoobiegu do tak zwanego suchego patyczka lub około 45 minut. Owoce lekko dociskam do ciasta, one później podczas pieczenia będą nam lekko podnosiły się do góry, więc lepiej je docisnąć. Lekko przestudzone, oprószam jeszcze cukrem pudrem i gotowe. Jak widzicie, przepis bardzo prosty, zawsze się udaje, także przygotujcie, skomentujcie, oczywiście oglądajcie kolejne moje materiały, a ten i inne przepisy znajdziecie na blogu. Link podaję zawsze pod filmem. Dziękuję, pozdrawiam.